Złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Ja w imieniu Urzędu Burmistrza, Rady Miejskiej i społeczeństwa lipskiego chciałem przede wszystkim podziękować za tą wspaniałą inicjatywę i siódmy raz ten, ta sztafeta się odbywa. Myślę, że okoliczność jest znacząca, jak mój przedmówca powiedział, jest to setna rocznica bitwy, ogólnie znanej jako Cud nad Wisłą. Ta batalia, bitwa niemeńska, tak naprawdę okazuje się w mediach oraz w społeczeństwie jest mało znana albo za mało znana. Okazuje się, że ta y, Armia Czerwona, która chciała zawojować całą Europę, ona tak naprawdę rozbita pod Warszawą, na powrót y, chciała odzyskać swoją władzę, swoją przewagę i właśnie ta decydująca bitwa, która ostatecznie, której ostatecznie Polska, młoda, która odzyskała, właściwie odzyskująca niepodległość, to dokonało się tu, w tym rejonie, w okolicach Lipska, na Sokólszczyźnie, dalej Grodno i właśnie gdzieś tam na wschód. Ostatecznie Armia Czerwona pod dowództwem Tuchaczewskiego została rozbita.
Chciałem wspomnieć, że po stu dwudziestu trzech latach odzyskaliśmy niepodległość. Osiemnasty rok. Nawała bolszewicka odbiera nam, chce odebrać niepodległość. Wielkie ofiary złożyliśmy z ludzi, żołnierzy przede wszystkim, którzy polegli za to, że my jesteśmy w polskiej, w wolnej Polsce.
Gdyby nie oni, gdyby nie bohaterowie tych ziem, mówimy tutaj przede wszystkim dzisiaj o generale Nikodemie Suliku, o generale Edwardzie Godlewskim, którzy z tych terenów pochodzą, a przyczynili się do e, odzyskania niepodległości, o to, abyśmy dzisiaj mogli się spotkać w takim gronie, jakim jesteśmy i w takim społeczności, w takim e, układzie tak naprawdę Polski, jakim dzisiaj możemy być. Dziękujemy im za ich heroiczną walkę, za ich bohaterstwo i, i tym bohaterom dzisiaj też cześć oddajemy.
Za postawienie znicza.